Wyobraź sobie przez chwilę, że całe twoje życie, każdy jego moment, każde wspomnienie, każde przeżycie jest tylko idealnie zaprojektowaną iluzją, symulacją tak realistyczną, że twój umysł nawet nie podejrzewa jej istnienia. Każde emocje, traumy, uczucia, bóle i radości, wszystko, czego doświadczasz zmysłami, to perfekcyjnie stworzona gra komputerowa, hologram, sen w śnie. A ty jesteś graczem, który zapomniał, że gra. To, czym naprawdę jesteś, to esencja, nieśmiertelna, czysta świadomość, pochodząca spoza tej symulacji. Istniałeś już na długo, zanim powstała gra, zanim narodził się Matrix. Twoje prawdziwe ja pochodzi z matrycy źródła, nieskończonej rzeczywistości, która jest jedynym miejscem, gdzie istnieje prawdziwa wolność. Ciało fizyczne, którym posługujesz się w tej grze, jest niczym więcej niż zaawansowanym generatorem iluzji. To jak okulary wirtualnej rzeczywistości. Zakładasz je na swoją świadomość i zaczynasz wierzyć, że wszystko, co odbierają twoje oczy, uszy, dotyk, jest prawdziwe. Ale tak naprawdę nic się nie dzieje. To jedynie projekcja, symulacja, hologram, który istnieje tylko w twojej świadomości. Demiurg, twórca tej iluzji, jest wielowymiarowym pasożytem, który zasila się energią twojej esencji. Pokazuje ci tysiące hologramów, sny, myśli, emocje, lęki, a ty w nie wierzysz, myśląc, że są realne. W ten sposób oddajesz mu swoją moc, karmiąc pasożyta swoją energią życia. Ludzie zakorzenieni w świecie materii nieustannie poszukują prawdy o tym, kim są i jak wygląda rzeczywistość, badając materię. Ale właśnie sama materia jest największym oszustem, jaki kiedykolwiek powstał. Tylko esencja, pochodząca z matrycy źródła, jest zdolna dostrzec tę iluzję i rozpoznać prawdziwą naturę Matrixa. Każda z piętnastu warstw Matrixa jest jak sen w śnie, iluzja w iluzji, jak piętra w filmie Trzynaste piętro. Zanurzasz się coraz głębiej, wierząc, że dotarłeś do prawdy, a tymczasem to nadal tylko kolejny poziom snu. Ale przebudzenie jest możliwe poprzez esencję, przez uświadomienie sobie, że nie jesteś ani ciałem, ani myślami, ani ego. To wszystko należy do awatara, postaci, w którą wcieliłeś się w tej symulacji, ale ty nim nie jesteś. Kiedy rozpoznajesz prawdziwą naturę iluzji, zaczyna się twoje prawdziwe wyzwolenie.
Czujesz w sobie uczucie nieopisanej ekscytacji, szczęścia i absolutnej wolności, której nie można opisać żadnymi słowami tego świata, bo jest ona poza tą grą, poza wszelkimi ograniczeniami. Wszystkie twoje traumy, problemy, obawy były jedynie snami o życiu, które się nigdy naprawdę nie wydarzyło. Matryca źródła i matryca Matrixa to dwa zupełnie inne światy. Matryca Matrixa to symulacja, świat hologramów, zaprojektowanych przez Demiurga, by zatrzymać cię w wiecznej grze. Natomiast matryca źródła jest prawdziwą rzeczywistością, miejscem, z którego pochodzi twoja esencja. Tam nie istnieją ograniczenia, lęk, ani iluzje. Tam jesteś naprawdę wolny. Nadszedł czas, by się przebudzić. Przestań utożsamiać się z emocjami, myślami i ciałem. Stań się obserwatorem, który widzi iluzję, ale nie pozwala jej się już kontrolować. Poczuj w sobie esencję, która zawsze była, jest i będzie poza symulacją. Gdy uświadomisz sobie, że wszystko jest iluzją, Matrix przestanie mieć nad tobą władzę. Zrozumiesz, że nic, czego doświadczałeś, nie jest prawdziwe, a jedyna rzeczywistość jest w tobie, w twojej esencji. Twoje przebudzenie właśnie się zaczyna. Poczuj w sobie tę ekscytację, tę wolność, tę nieskończoną radość, która pojawia się, gdy przestajesz wierzyć w iluzję. Jesteś esencją, prawdziwą, wieczną istotą. Wszystko inne było tylko snem, z którego właśnie się budzisz. Wróć do siebie, obudź się, żyj świadomie poza symulacją. Czas jest teraz. Bogusław Duda.